Laskowskiego i Wojciecha Laskowskiego. Przygotowują się Marcin Waszkielis i Marek Ruśniak. I mamy, drodzy Państwo, dwóch kolejnych zawodników. Który z nich okaże się dzielniejszy? Za chwilkę się przekonamy. Walczą Adrian Frankowski i Wojciech Laskowski. Wszyscy jesteśmy gotowi. I start czasu, drodzy Państwo. Brawo na początek, niech pokażą nam, pokażą nam dobre show. Pewnego rodzaju doping tam gdzieś od przyjaciół jednego z zawodników.
Ja idę teraz na fajkę. Jakby się okazało. Saszka, bardzo cię proszę.
Coś nam rycerze jakby ustali.
On się odstępie.
Panowie rycerze, na pewno mnie słyszycie. Wielu ludzi tutaj patrzy na was, więc do ataku, do boju!
Zbliżają, to reagujcie, dobra? Dzięki.
Pół minuty. Trzy, dwa, jeden. Koniec.
Koniec czasu, stop. Marcin Waszkielis!
Jego przeciwnikiem w zielonej szacie będzie Marek Ruśniak. Przed panami ciężkie zadanie. Obaj są bardzo szybcy i zwinni. Jak będzie? Zobaczymy. Życzymy obu im powodzenia. Przypominam, z czerwoną tarczą w czarnych płatach Marcin Waszkiewicz, w zielonej szacie Marek Ruśniak. Przygotowują się Robert Szatecki i Tomasz Kuliński. Mamy awarię zasłony. I jest, drodzy Państwo, ruszyli do dalszej części walki. Ja tylko dodam, że przedwczoraj w turnieju miecza długiego Marcin Waszkiewicz, którego teraz oglądamy, zajął drugie miejsce, także doskonały to jest walczący. I jest, drodzy Państwo. Ciężkie zadanie przed Markiem, ale słuszne brawa dla Marcina.
Pół minuty.
Oj, zachwiał się Marek po tym silnym uderzeniu. Widać, z jaką siłą bije nasz wicemistrz. Świata oczywiście. Ale Marek chce walczyć dalej, jeszcze mu mało. Nie, koniec walki. Koniec walki. Więc wygrywa Marcin Waszkiewicz. Mamy pierwszy nokaut dzisiaj. A w ślad Roberta Szateckiego i Tomasza Kulińskiego przygotowują się Paweł Pytel i Wiesław Kurek.
Szanowny panie, niezależnie od wyniku walki, me serce pozostanie z wami.
Oba mogą być dopuszczone do naszego turnieju. Waga miecza zalecana to tysiąc dwieście gram z tolerancją trzydziestu gram w jedną lub drugą stronę. Może być oczywiście cięższa broń, ale nie może być lżejsza.
Buty bez pięty ma, ja bym go chorągwi wyrzucił. Takie buty bez pięty to nie. W klapkach chodzi. Taka, te, tam pięta, jakaś oszukana pięta jest.
I rozpoczyna się walka.
Jakby słabo się ruszać. Jakby wczoraj
Robert w czerwonej szacie, Tomasz w szacie fioletowej. Obaj doskonale walczą, inaczej nie, do, nie doszliby do tak wysokiego etapu turnieju. Piękna wymiana, bardzo szybka. Brawo, piękna akcja ze strony Roberta. Tomasz jakby się zachwiał. A zawodnicy mają jeszcze jedną czwartą czasu przed sobą. A Robert się rozpędza! Tomasz jakby osłabł, a Robert tylko nabiera prędkości.
Trzy, dwa, jeden. Koniec.
Kilka sekund przed końcem, drodzy Państwo, Tomasz pokłonił się Robertowi, na co Robert honorowo również odkłonił się, przyjmując jego poddanie się.
On się poddał. Dwie sekundy przed końcem.